Oto top trzy powody, dlaczego możemy spodziewać się drugiej części aktualizacji w Pet Simulator X. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zanim jeszcze zaczniemy, chcę, słuchajcie, wam powiedzieć, że w opisie i w komentarzu te, tego filmu macie link do wszystkich moich kanałów, które możecie subskrybować. Słuchajcie, pierwszą taką, pierwszym czynnikiem i powodem, dla którego być może będziemy mieli aktualizację i powinna być druga część update'u, jest to, że mamy sekretne pety. Słuchajcie, przynajmniej dwa, trzy pety, które były przewidziane na wielkanocną aktualizację, są ukryte i zaszyte w grze. Między innymi mamy Easter Agony, czy chociażby tego Pastel Dragona, którego nie ma. Nie wiadomo, który z tych petów będzie mitycznym i legendarnym. To może się dowiemy w nadchodzącej aktualizacji, która, obstawiam, nie będziemy czekać trzy tygodnie, tylko Preston prawdopodobnie da tą aktualizację trzydziestego w sobotę i tam będzie prawdopodobnie druga część aktualizacji wielkanocnej. Słuchajcie, kolejnym powodem, bo ten odcinek nie będzie długi, drugi powód, dla którego będzie prawdopodobnie druga część aktualizacji, to jest to, że słuchajcie, zazwyczaj w tych wydarzeniach, eventach okolicznościowych, czyli na przykład Halloween, czy ten Christmas event świąteczny, zawsze była druga część, zawsze była druga część i prawdopodobnie w tym przypadku również tak będzie. Zresztą, tak jak mówię, były przewidziane pety, Preston zdecydował się to usunąć. Poza tym, jeżeli to taki bonusowy punkt, który bym dał, który nie byłby czwartym punktem, tylko takim, e, który być taki odrobinkę, ociupinkę skłania ku temu, by myśleć, że będzie nowa aktualizacja, to jest to, że większość tych gier robloxowych, które widzicie, mają dwie części tych e, eventów wielkanocnych. E, chociażby, e, chociażby Pet Legends, Legends, chociażby Pet, um, przepraszam, nie Legends, tylko Legacy, czy Rebirth Champions X od Roxka. Te, większość tych gier ma dwa, dwie części update'ów, ale zanim przejdę do trzeciego, podziękować chcę Kamileksowi za użycie mojego kodu BROTTV w Fortnite. tysiąc osiemset aż fałdolców wydał. Bardzo Ci dziękuję. Chcę też podziękować Lady Zgaga za tą podobiznę <laughs> Brota. <laughs> Bardzo dziękuję za fanarta. Wbijajcie na Discorda. Linki do wszystkich moich kanałów macie w opisie i w komentarzu. Zapraszam. A teraz przejdę do tego właśnie przykładu trzeciego. To jest informacja, którą udostępnił Piterek Plays. Mianowicie podobno w plikach gry czy gdzieś tam w kodzie została zaszyta informacja, że miał być świat Easter.
wielkanocny, wielkanocna kraina w Pet Simulator X, ona została usunięta z jakichś powodów, e, dla których Preston je zrobił. Podejrzewam, że jest to związane z tym, że, mm, że po prostu on większość pracy, jaką miał, to z, e, czasu poświęcił na, na to, żeby usunąć kopiowanie petów. I prawdopodobnie mm, tak jest, więc dlatego jakby zdecydował się usunąć resztę tych petów i tych świat, tego, ten świat wielkanocny, ponieważ no nie wyrobił się czasowo i mam nadzieję, że ta druga część będzie, chociaż już wiecie, mijają, mija Wielkanoc, ale mamy te pety. Nie obstawiam, że Preston je zachowa na następną Wielkanoc, bo być może do następnej Wielkanocy tej gry już nie będzie. Tyle z mojej strony, dajcie znać, co wy myślicie, czy będzie ta aktualizacja, czy być może jej nie będzie, jakie są wa- wasze argumenty za, a jakie przeciw.